Ej, to nie było takie ciężkie, ja myślałem, nie wiem, ja myślałem, że ten quest jest pod... O kurde. Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w trzynastym odcinku z Cat Goes Fishing, kotek idący na ryby. I jeśli podoba wam się to, co robię, to zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, co mogę poprawić. No i dobra, bez jakiegoś przedłużania zaczynamy. W dzisiejszym odcinku planem jest wyłowienie Yin i Yang, albo Yang i Yin. I Clownfisha może też będziemy próbować, ale najpierw Yin i Yang. Na czym to polega? Polega to na tym, że musimy zejść sobie na dół, tutaj, tutaj na mapę, jak mamy mapę, to gdzieś tu musimy sobie zejść i tam będzie Yin albo Yang. E, I musimy Yinga przeprowadzić do Yanga albo Yanga do Yinga. No i potem będziemy mogli wyłowić tą rybkę. Dobra, takie są zasady, więc weźmy sobie light bulb, bulba, bulba, nie wiem jak to, bulb, light bulb, sorry. Jeszcze nie jestem skupiony na tym. Light bulba sobie weźmy i... A, czekajcie, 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 jeszcze ulepszenia. I tak myślę, będziemy potrzebować raczej jakiegoś, jakiegoś może, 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 może e, flika. To mi się przyda, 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 przyda. I sing... Dobra, nic więcej nie będę mógł tutaj zrobić, więc bierzemy sobie bombkę. Tu jest jakiś kapelusz, a ten kapelusz już mieliśmy. Omijamy sobie tu. Ej, czekaj. I Yin i Yang są jakimi... A, złowiłem to naprawdę. Eee, okej. Weźmy sobie to, weźmy, wyłówmy sobie taką małą rybkę. I dla pewności jakby Yin i Yang były large, to żeby nam się to udało, to zróbmy sobie tą przynętę, dobra. I lecimy sobie na dół, teraz jest gram, ajeju, ale to będzie masakra, to będzie rzeźnia po prostu to zdobyć, dobra. E, weźmy sobie bombkę. I przydałoby się to wszystko unikać teraz, dobra, więc unikamy. Patrzę tylko i wyłącznie na minimapę, jak coś do unikania tego. O, jest rekin, dobra, wybuchnęliśmy rekina. E, możemy te małe rybki też naunikać na spokojnie. Nie, Lumina, nie. Czekaj, czy ja kontrolem mogę... E, o, właśnie, kontrolem mogę e, się poruszać. I kto idzie w stronę... E, w stronę kontrol idzie mojej myszki, okej. Czy mogę robić coś takiego? No dobra. E, zobaczmy sobie, czy w tym... Nie. Dobra. No ej, przecież dałem kontrol. E, dobra, czyli w tym miejscu muszę wlecieć. W tym miejscu jednak muszę wlecieć. Tutaj. E, okej, spokojnie, ogarniemy to na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Mamy bardzo dużo prób do zrobienia. Naprawdę bardzo dużo prób. Dobra, więc tak, jeszcze raz. Najcięższe jest, kurczę, to omijanie tego wszystkiego, wam powiem. E, dobra, schodzimy sobie tu naprawdę jeszcze raz. Weźmy light bulba znowu, weźmy sobie bombkę i schodzimy sobie ładnie na dół. I teraz tak, kontrol, kontrol, kon... E, ko, kon, Kurde, ej, ten kontrol tak nie działa dobrze, jak myślałem. Myślałem, że może więcej razy mogę go użyć, a to jest tylko chyba w sytuacjach wyjątkowych najlepiej go używać. Dobra, rzućmy sobie tutaj, e, uniknijmy to, weźmy sobie musztard fisha, złapmy. E, dobra, i teraz chyba na samym początku będę zarzucał. Weźmy sobie bombkę. E, I co ja chciałem jeszcze? A, kontrola miałem używać więcej, dobra. Więc jak ktoś będzie chciał nas złapać, o patrzcie, taki musztard fish chce nas złapać, na przykład, to robimy ko-, a, no super. E, Okej, możemy coś takiego robić, czyli właśnie e, z kontrola zdejmować ryby. Spoczko, e, spadamy sobie tu. E, dobra, i teraz tak. Teraz idziemy sobie tu, tu. No kurczę, ale to jest ciężkie, ja nie mogę, dobra, ale będzie sporo zabawy. Najpierw samą trasę też trzeba ogarnąć. Dobra, to nie jest łatwe, to nie jest łatwe, dobra. Naprawdę to będzie ciężki orzech do zgryzienia. Okej, ale ogarniemy to, no spokojnie. No więc co, będziemy się chyba teraz tylko na dole widzieć już. Dobra, spadamy sobie na dół. I teraz tak, teraz idziemy, te rybki trzeba jakoś wyminąć. O, o, dobra. Nie, nie, nie. O, tu jest taka klitka też. Okej, i musimy te rybki do nas zwabić. Nie te, nie te rybki. Kurczę, no to nie jest łatwe, wam powiem. No to, to totalnie nie jest łatwe, dobra. Chodź, Yin Yang, Yin Yang. Skupcie się na mnie, Yin Yang. Dobra, już za mną będą płynąć? Tak, Yin Yang będą już za mną płynąć. Okej, dobra, lecimy sobie tu. Wyminęliśmy te rybki. Dobra, jest dobrze, teraz idziemy sobie dalej na prawo. I gdzie będzie Yang? To jest pytanie, gdzie będzie Yang? E, teraz czekamy, aż te rybki sobie przepłyną. Okej, przepłynęły. Teraz jeszcze czekamy, aż te rybki sobie przepłyną. Dobra, teraz te rybki muszą sobie przepłynąć. E, prawie, no, przepłyń, przepłyń, przepłyń. Dobra, przycisnąłem się dalej. E, nie, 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 nie. Odejdź rybko, odejdź ode mnie. Dobra, idziemy sobie teraz w prawo i chyba bardziej w prawo jeszcze trzeba. No, tak mi się wydaje. Więc lecimy sobie w prawo, może tędy przejdziemy. Tak, tędy przejdziemy, okej. A więc przechodzimy, tu był gdzieś Cave Shark, co nie? Ja bym się trzymał góry raczej, bo tu wszystko widzę, okej. Teraz tak, musimy się chyba tam jakoś przecisnąć, może dołem spróbujemy. Dołem też nie jest za bezpiecznie, okej. E, tu jest kolejna rybka. E, o, tędy tą ścianą sobie spróbujmy przejść, cyk. Dobra, udało się. I co, niżej nie zejdę już? Czekaj. Cyk, dobra. Przedostałem się tu i nic tu nie widzę. Ha. No, mówi się trudno. Tu jesteśmy w jakiejś jaskini dalej. E, no i może gdzieś tutaj będzie Yang. Jak był Yin, to może ja... O, tu jest, tu jest, widzicie? Tu są gdzieś. Tu są gdzieś te rybki, są. I teraz możemy je wyłowić?
No chodź. Halo. O, jest. Jest jakaś rybka, dobra. Ej, to nie było takie ciężkie. Ja myślałem... Nie wiem, ja myślałem, że ten quest jest pod... O kurde. Eee, potwornie okropny do zrobienia. Tylko teraz, żeby nic nas tu nie zjadło, bo nie wiem, jaka, jakiej wielkości jest ta rybka w sumie. E, dobra, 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 do góry, do góry, do góry. I jest Yang, spoko. Teraz jeszcze trzeba wyłowić tego, Yin. E, jeszcze gdzieś tu musi być Yin. Dobra, weźmy sobie szybko Yina, wyłówmy, cyk. E, tutaj cyk, chodź rybko, no chodź, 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 dobra. I teraz szybko dzida na dół. Dzida szybko na dół musi być zrobiona, aby wyłowić tą drugą rybkę. Nie, was nie chcę totalnie, dajcie mi spokój rybki. Dajcie mi kurczę spokój. Ja chcę tylko wyłowić... Gdzie jest Yin i Yang? Jeszcze głębiej? Może jeszcze głębiej gdzieś one będą? O, tu są, tu są, tu są, dobra. O, chodź, chodź. Chodź ty, mamy coś na przynęcie? Jest coś ten złapane? Czy nie jeszcze? E, czekaj, bo tu jakaś rybka za nami podąża. Dobra, weźmy e, w taką... Chodź, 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 tu. Do góry, do góry, do góry. O, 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 chodź, chodź. Nie! No nie! Naprawdę! Jakiś... Ga. Uff, ale mnie wkurzyła ta rybka, ale mnie ta rybka wkurzyła. Najbardziej jakiś największy szajs mi tutaj wskoczył. A ja tyle to robię. Jest drugi ten szajs, no nie! A co jak one się przestaną mnie lubić już te rybki? No, co jak one mnie przestaną lubić? Dobra. Ty, ile tego chłamu tu jest w ogóle? Czekaj, weźmy go wysadźmy, ten cały chłam. E, dobra, pozbyliśmy się ich teraz tak, szybko tutaj, chodź rybko. Szybko, szybko, szybko. I zanurz się w dół. Nie, nie bagu, zostawcie. E, no nie, jest jeszcze kolej, kolejne dwie rybki z tego chłamu są. E, wiecie co, jakbym miał latarkę, to łatwiej by mi się to łowiło. O, błazenek tu był chyba gdzieś. E, no, ale się rwie, kurde. U, zostaw mnie, zostaw mnie rybo. Zostaw mnie rybo. O, tu są Yin i Yang. I spróbuję je gdzieś tu, kurczę, złapać. E, o, tu są, dobra. Chodź. E, mam, mam, mam jakąś rybę, mam jakąś rybę. I czy to jest ta, którą chcę, czy to jest ten szajs? E, to jest ten szajs chyba. To jest chyba ten szajs, no. Ja nie mogę, naprawdę. Taki szajs się tutaj złapał. Dobra, z bombką to zróbmy. Weźmy to jeszcze raz sobie tutaj tak i kupmy sobie teraz bombkę. Dobra, jeszcze jedna próba na szybko. I teraz jak jakiś szajs będzie... O właśnie, ty rybko, chodźcie, muszę was wysadzić, okej. I teraz z tego sobie unikniemy. Błazenek tu jest, spoko, ale my w ciebie, błazenku, nie chcemy. My schodzimy w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Czy te ryby są tu nadal? Okej, one nadal wokół siebie krążą. Dobra, muszę się dobrze przyjrzeć. Czy mi się złapie jakiś ten... O, może nie. Coś tu idzie za mną. E, może się złapie. No.
Złapie się czy nie złapie? E, a mogę po tym patrzeć, po radarze też. Czemu nie chce się złapać? Widzicie? Ona nie chce się złapać. Może muszę ją zaprowadzić do tych twoich koleżków, co nie? Jak zaprowadzę cię do koleżków, to będzie git? Się dasz złapać? Bo kurczę, no nie wiem czemu. O, chyba da... Nie, nie dała się złapać. E, czemu żadna z tych rybek nie chce się dać złapać? To jest dobre pytanie, tylko mi... O, coś złapałem, dobra. Złapałem, ale to chyba znowu był y, Yang, co nie? A nie Yin. Chyba Yang został złapany. No mówi się trudno, mówi się trudno, właśnie, to jest Yang. To może Yina muszę zaprowadzić, tak? E, w drugą stronę może to działa, bo to jest Yang znowu, no. A jak go zarzucę, czy to jest ryba? Aha, to jest mała rybka. Okej, to jest rybka mała. Czemu ja go w sumie nie sprzedałem? Ty, i weźmy sobie też latarkę, co nie? Jak możemy, w sumie to czemu nie? Weźmy sobie light bulba. I szukamy jeszcze raz, jeszcze raz musimy znaleźć tego. On miał, jak miała ta rybka? Yin. O właśnie, Yina musimy sobie złapać. Nie Yanga, tylko Yina. O, tu jest Moga, Mogę możemy wystraszyć. I z Mogą jest Stalker? Tak, Stalker jest z Mogą, okej. Spadamy w dół, znaczy no bardziej, no toniemy w dół, co nie wiadomo o co chodzi. I próbujemy wyłowić tego znowu tutaj knypka. Dobra, e, ciebie musimy... No, czemu ta ryba jest nieskora do współpracy? Bo one się nie chcą dać... Ty się wyłowisz, co nie? E, ty się nie chcesz dać wyłowić, rybko. Czemu się nie chcesz dać wyłowić? Tu płaszczka. O! I ta znowu dała się wyłowić, co nie? A ja może ciebie nie chcę. Czekaj. O, dobra, udało się. Jeszcze raz. No, czemu żadna z tych rybek nie chce się dać, kurczę, złapać? To jest dobre pytanie, co nie? Czemu one nie chcą się dać złapać? Może muszę w drugą stronę je przeprowadzić po prostu. Tak by mi się wydawało, że muszę je po prostu w drugą stronę przeprowadzić, bo nie są tu skore do złapania, co nie? Bardzo skore nie są. Będą za mną podążać. Tak, podążają za mną, ale nie chcą być złapane. Dobra, a jak je zaprowadzimy w drugą stronę, to zadziała? Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. I miejmy nadzieję, że radar nam będzie dobrze działać, bo może w górę. O, właśnie, w górę trzeba dać radar. Okej, idziemy sobie na spokojnie na lewo. I idziemy zaprowadzić te rybki. Dobra, to jest taki moment, że cy, cy, cyk. Czekaj, cyk. E, cyk. No i mi nie wyszło, tyle było z tego cyk. Dobra, e, no dobra, to zrobimy sobie w kolejnym odcinku w takim razie, w drugi raz. Ważne, że już wiemy, o co chodzi. I w drugą stronę to może być cięższe, ale no trudno się mówi, co nie? Musimy najpierw wyłowić jeszcze błazenka w tym odcinku. To również będzie nasz cel, żeby gdzieś znaleźć i wyłowić błazenkę. Tu może będą błazenki? Nie. Tu nie ma żadnego błazenka. Yy, błazen... No ty nie jesteś błazenkiem, co najwyżej błaznem za to, że mi przeszkadzasz, ale błazenkiem to ty nie będziesz. E, dobra, bomb znowu i sch- bruch. Jeszcze raz bomb i schodzimy sobie w dół ładnie.
Hmm, i jeżeli gdzieś tu zejdziemy w dół, to powinien być gdzieś tu błazenek, tak? Prawda, że tak? O, jest błazenek, dobra, wysadźmy sobie ciebie, głupia rybko. Tak wyglądasz jak taka głupia rybka. Tak bym ci nazwał. E, tu będzie błazenek. O, jest błazenek, dobra, i teraz go tylko wyłówmy ładnie do questa. E, o, nie, uważaj, dobra, dobra, dobra. I ładnie, clownfish, czterdzieści tysięcy, ej, to byłaby spoko metoda w sumie zarabiania kaski. No i dwa questy zrobiliśmy. Czy ja to w ogóle nagrywam? Nagrywam, dobra, dwa questy sobie ładnie zrobiliśmy. I teraz musimy wziąć sobie dwa nowe questy. Wróciliśmy i teraz mamy tak, questa na Torbiego i quest na Angel. Angel to był chyba te Angel? Nie, to nie było to, co wyłowiliśmy w poprzednim odcinku, co nie? Na pewno to nie było to, bo my wyłowiliśmy sobie jakiegoś Angel... Angel fi Angelerfisha, okej. Torbi to było to, co wysadziłem, kurde, niedobrze. Dobra, Angela może sobie, an no, Angela wysadźmy sobie. A czy nie wysadźmy, tylko złówmy, co nie? Dobra, spróbujmy sobie, jak mówiłem, zrobić tego Torbiego, bo to jest chyba Torbi, jednak on wrócił, jednak go nie wysadziliśmy, ale przydałby się jeszcze jakaś spora przynęta tutaj, więc wyłówmy sobie ciebie, ziomeczku, dobra, jest ten Caesar. E, i teraz idziemy sobie po ciebie. Mam nadzieję, że cię dość łatwo będzie wyłowić. Mógłbym sobie kupić lampę, już mówi się trudno, co nie? Najwyżej będzie z tobą problem. E, no na razie na to, żeby był jakiś duży problem, się nie zapowiada, ale nie zapeszajmy, okej. Torbi, sto tysięcy aż kosztuje, okej. E, była taka rybka, której było trzeba się trzymać, żeby uciec. I sprawdzę, czy to nie jest ta rybka, co nie, żeby odblokować zakończenie gry, bo jak tak, to trochę głupio. Więc zostawmy sobie tą rybkę na razie i ją wypuśćmy. E, no nie wiem, poczekajcie. A, okej, już wiem, o co chodzi z tą rybką, się p-, e, przeczytałem sobie, o co z nią chodzi. Tak, ta rybka polega na tym, że są tylko dwie sztuki tej rybki i jeżeli wyłowimy dwie i sprzedamy obie sztuki, to nam napisze, że Torbi jest teraz na wymarciu, co nie? Jak go zarzucę, to jest taki napis, nie, dopiero jak go sprzedam chyba. E, znajdźmy sobie jeszcze tego Angela. Angela, Angela, jak to woli tam. E, dobra, weźmy go sobie gdzieś tutaj poszukajmy. I czy on będzie gdzieś w okolicach tej rafy, czy nie? Bo ja go tu, kurczę, nie widzę. Może on będzie gdzieś tu głębiej. Na przykład to będzie e, ten Angel. Nie, tu go nie ma. Tu... O, to jest Angel. O, właśnie, właśnie, właśnie. To będzie Angel. Czy musimy tak... E, chodź. Czemu on nie chce się złapać? Cyk. E, dobra. Angel, Angel, Angel. O, ty chodź. Rybko. O, jest złapana. E, teraz tylko nie możemy dać jej ugryźć. Znaczy, no, e, żeby...
Nikt mi jej nie zjadł, kurde! Ajajajajaj, było tak blisko. Dobra, weźmy go sobie jeszcze złapmy. Okej, jeszcze jedna próba. Weźmy ciebie, wywalmy, bo ciebie nie chcę. Angel, Angel, Angel. Gdzie ty jesteś, koleżko mi powiedz? Ile tu jest gramperów? Ja nie mogę, dobra. Weźmy Cat is Stronger. A, bo odblokowałem czterdziesty drugi poziom, jak widzicie. I pokazało mi, że Cat is Stronger. Spoko. E, my sobie chcemy wyłowić wszystkie te szajs fishe stąd. E, to jest jakaś dziwna rybka, ale jej nie chcemy. E, no dobra, trudno się mówi, możemy ją wyłowić, najwyżej nie dostaniemy na nią questa. I co to będzie za rybka w takim razie? Co to będzie za rybka? Spa, e, Spinefish, ok? Spinfish, spinefish, e, spoko. Weźmy sobie, zarzućmy, weźmy sobie, kupmy bombkę i szukamy Angelfisha znowu dalej. E, dobra, ile tego, tego syfu jest tu w ogóle? Tu jest jakiś dragonfish, ok? Tak przynajmniej wygląda jak taki dragon. E, tu mamy tą rybkę. Ty, no nie mów mi, że tylko jedna sztuka była tego, e, tego, tej rybki. O, tu jest jeszcze, dobra. To musimy sobie zawrócić. Cyk. Teraz wyłówmy. Kurde, ale to jest rzeźnia, ci powiem, e, wam powiem ogólnie. Sorry, że jestem ten, ale jestem tak skupiony na tym, żeby to zdobyć. Dobra. E, jest, no kurczę, ale ta rybka w ogóle nie współpracuje ze mną. Totalnie ze mną nie wsp-, No nie, ona została dosłownie w zero przecinek zero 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 sekundy zjedzona, ten Angel. Ajajajaj, jeszcze jeden gdzieś musi się ukrywać. O, jest Gramper, spoko. Jeszcze jeden Angel musi się gdzieś mi tutaj ukryć. Musi być po prostu tutaj. No, nie ma opcji, że tutaj go nie ma nawet. Nie ma takiej opcji. Eee, no i tyle było. Eee, no czekaj, może gdzieś tu na dnie? Nie, no to są inne rybki. Może gdzieś tu będzie ten Angel. Kurczę, musi być, tak? Musi być ten Angel. Jak go nie będzie, to się trochę wkurzę. O, no tyle z tego było. Tu jest Angel. Może to będzie Angel. Zobaczmy sobie, czy to jest Angel. Nie, to jest jakaś dziwna rybka. E, chociaż mnie jej nie ugryźcie. Dobra, jak już wyłowiłem nową rybkę, to mnie jej nie gryźcie. Dziękuję, to jest Hugh. Spoko, dwadzieścia dwa tysiące on kosztuje. Dobra, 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 zejdźmy sobie do tego. Może tu... Jezu, ile tego, tego tutaj jest, tych rybek. One są tak irytujące. Tu są jakieś rybki jeszcze, to chyba nie są te, których szukam. E, no dobra, czy tu będzie jakaś z tych rybek, które potrzebuję? Nie. Może ty będziesz tą, którą potrzebuję? Nie. Nie ma, nie ma. Dobra, to też będziemy próbować w następnym odcinku złapać w takim razie. Zobaczmy tylko, jakie cele będą na kolejny odcinek. Czy tak, nadal Stormy, nadal ten Yin. Znaczy Yina spróbujemy sobie zrobić, Ying. Nie wiem, czy to się czyta jako Ying, bo ogólnie jest Ying Yang.
Ale tu był Yang i jest Yin. To może to się jako Ying czyta, nie wiem. Dobra, niech będzie, wracamy tylko i sprzedajemy sobie ładnie wszystko. I to będzie na tyle, co nie, to będzie na tyle, więc wracamy, sprzedajemy i zyskujemy sto siedemdziesiąt siedem tysięcy sześć rybek. Nie jest źle, w sumie nie jest źle. Sprawdzimy w sumie, ile jeszcze katalogu mamy, więc tak, sprzedajemy nowy quest Hamhead. O, to była ta rybka, ten yy, młotowa rybka ta, co nie wiecie, o którą mi chodzi. Będzie tutaj czy nie? O właśnie, Hamhead, Hammerhead, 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 nie wiem, jakoś tak to nazwijmy. Okej, czterdzieści sześć procent rybek mamy już zrobionych w Huge, w Large dopiero dwadzieścia pięć procent mamy wyłowionych, w Medium mamy dwadzieścia siedem procent wyłowionych rybek dopiero i bo z tego Stormiego nie mamy, to tam dużo zmienia. I tutaj mamy w tych małych czterdzieści pięć procent rybek wyłowionych. No dobra, a bo to też jest mały Young. I ten Angel nieszczęsny, Angela trzeba wyłowić, trzeba wyłowić Ina i Hammerheada. Dobra, no i co, w tym miejscu się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Siema!